Ambasada U S A w Warszawie opublikowała właśnie coś, co podgrzało cały polski internet. Otóż wrzuciła oświadczenie, z którego wynika, że osoby ubiegające się o wizy nieimigracyjne do U S A w celach edukacyjnych, czyli F M I J, muszą natychmiast ustawić swoje konta w mediach społecznościowych jako publiczne. Ma to ułatwić amerykańskim służbom weryfikację tożsamości i ocenę dopuszczalności wjazdu. Tak. Skąd taka decyzja? Nie wiadomo, ale jak to bywa, internet ma swoje podejrzenia. Widzicie, od dwa tysiące dziewiętnastego roku w formularzu wizowym należy podać wszystkie używane w ostatnich pięciu latach nazwy użytkownika z mediów społecznościowych. I teraz postaram się przeanalizować to na chłodno. Może faktycznie było to po prostu upierdliwe dla urzędników, że był to wymóg martwy. Bo wiecie, ludzie podawali namiary, ale ustawiali swoje konta jako prywatne i w sumie nic z takiego konta dowiedzieć się nie było można. Ale co jeśli stoi za tym coś jeszcze? I oprócz namierzania terrorystów prześwietlane będą też sympatie polityczne, nasze poglądy i memy. Zresztą już pojawiają się pierwsze doniesienia, choć na ten moment średnio zweryfikowane, że ludzie właśnie z powodów posiadanych na telefonie memów nie są wpuszczani do U S A. A gdyby to była prawda, to wiecie, co to oznacza? Prawda? Nadejście prawdziwie memicznego tsunami spowodowanego efektem Streisand. Bo co zrobi internet, gdy dowie się, że